Cztery koła czarne siedzeń rząd, już gęsią skórkę mam. Autobus piekieł bram.
Patrzcie!
Tato, tylko do Lidla.
Proszę, to wasze bilety. Na nich są numery waszych miejsc. Numer 5, 6.
1 500 100 900.
Ja nie znam więcej numerów. Zaraz zacznie się przedstawienie.
Nigdy nie przypuszczałem, że mogę mieć problemy z prostatą.
Muszę iść do toalety.
Tak, wypierdalaj stąd.
Ja jeszcze nigdy nie byłam w te...
Zamkniesz tą japę pieprzoną!
Dobrze, co? Przepraszam, przepraszam, już, Boże, spokojnie.
Dobra, ale nie denerwuj się.
Co to za muzyka? To początek przedstawienia.
Teraz w Media.
Ja jestem pan Ziemniak.
Mam aksolotla, patyczaki, dwa ślimaki, dwa psy, dwa koty i dwa zakola.
To jest pani marchewka. I jeszcze wasze ulubione świąteczne warzywo.
Rosół drobiowy Winiary.
Gdzie poszła mała Brukselka?
Mała Brukselko, gdzie jesteś?
Zginęła! Jeśli ją zobaczycie, krzyknijcie. Sparta Katowice! Sparta Katowice! Tak jest, kiedy zobaczycie, krzyknijcie właśnie tak.
Tam jest! W domku za tobą!
Gdzie?
Nie słyszysz mnie, kurwa?
Ja jej nie widzę.
Widocznie.
Jesteś pierdolnięty.
A ja jestem marchewką. Wow! Patrzcie, dzieci. Oddychać nie mogę! Mogę spełnić jedno wasze życzenie. Chciałabym mieć tutaj choinkę.
To dla was śmiecie.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
Magia, kurwa!
A teraz zaśpiewamy wam świąteczną piosenkę.
Ja jestem tu i gram sobie z tobą w Fortnite. Ja gram sobie w Fortnite.
To już koniec! Do widzenia, dzieci, wesołych świąt!
To było trochę za szybko.
O chuj ci chodzi, że gram piosenkę, to ci przeszkadza, głupia babo? Spierdalaj mi stąd. Kumasz szacze?
Żartowałem, kurwa, lecimy! Dawaj do końca, kurwa, jazda!
Bardzo ważna osoba chciała się spotkać. Wiecie już, kto to taki?
Kto to, kto to, kto to taki, czy krasnale to czy ptaki?
To święty Mikołaj!
Kochani, tradycyjnie kasy, chlania i ruchania, a nie jakiegoś pierdolenia o zdrowiu, szczęściu, pomyślności.